Cześć, witam was na moim kanale i jak widzicie, tutaj zapisaliśmy grę. Właściwie ja tu musiałem dojść, bo niestety nie zapisało mi się. Wchodzimy sobie tutaj, bo to jest chyba kontynuacja, bym to bardziej nazwał. Ja pierdolę, co tam się dzieje. Okej. Dobra, przechodzimy sobie do <clears throat> tutaj. Czekamy, aż nam się po prostu tylko gra zapisze. No właśnie. Spacja. Dobra, kurwa, spacja powiedziałem. Wbijamy się tutaj i szukamy. Znaczy szukamy, no musimy. O kurwa. A tu są te psy. Mam nadzieję, że gdzieś mi się to zapisze. Muszę uważnie obserwować, gdyż jest już 10:30, a ja jutro mam niestety na praktykę, więc wolałbym się na tą praktykę troszeczkę wyspać. Nie mów kurwa, że on mnie znajdzie. No dawaj. No dawaj kurwa. No. <clears throat> I kurwa tak się skończyło wasze kozaczenie, pieski. Dobra, może pójdę. Mam tam, to muszę tutaj wejść. Dobra, wchodzimy sobie w to miejsce, gdzie musimy wejść, otworzyć klapę od jakiegoś tego i skoczyć oczywiście pewnie. Tak, skoczyć, bo... O, musiało go to zaboleć. Tutaj możemy iść szybko. Szczur? Kurwa. I teraz tak, C. Gdzie ja tu mam iść w ogóle? Nie tutaj. Musimy się wrócić. I tutaj przejść. Tak, tutaj musimy wejść. Tu rozwalamy ścianę i znowu się wbijamy. Tu możecie wejść bez obaw. Na chwilę obecną tutaj nie ma nic. Tylko musimy wejść od tej innej strony chyba. Chociaż nie no, dobrze wszedłem. A i tutaj po ścianie, no widzicie, zapomniałem.
Kurwa, no wejdziesz mi na tą ścianę czy nie? Tutaj uważajcie, bo tutaj trzeba psa zapierdolić. Teraz tak, wychodzimy sobie przez kratkę. Przez kratkę do tego... Wszystkie psy jak na razie śpią, więc po kolei zarzynamy. Jeden, ten już śpi. Tego od tyłu zajdziemy. Wszystkie psy musicie po prostu wybić, bo będziecie mieli spory kłopot potem. Jak te trzy by się obudziły, no to macie przejebane. Dobra, piesek już sobie poszedł spać, został uśpiony, że tak to dziwnie nazwę. Tutaj nie możemy przejść. I gdzie teraz musimy iść? Powiedzmy, że pójdziemy, kurwa. Chyba tu, nie, tutaj mamy iść, właśnie tutaj musimy iść przez klatkę wentylacyjną, czy jak to się tam inaczej nazywa. Tu będzie robot, właśnie. Tego robota... O kurwa. Tego robota możecie wyłączyć. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Podbijacie sobie właśnie tutaj. Wciskacie i czekacie na zakończenie, aż on padnie. Jest wykończony robot. Dobra, lecimy dalej. Tutaj możemy przyspieszyć. Nie tutaj, a tutaj. Otwieracie znowu jakiś głaz i wchodzicie na górę. Miejmy nadzieję, że tu psa nie będzie. Nie, tu psów nie powinno tak naprawdę być. I tylko słychać krzyki. Krzyki słychać. Mam nadzieję, że gra mi się gdzieś zapisze. O kurwa, ale se skoczył. Gdzie my jesteśmy teraz? A tu możemy też lajtowo sobie wyjść. Dobra, mamy teraz tutaj wyjść. Czyli musimy oczywiście podstawić sobie, rozpędzić się i shiftem. Dokładnie to, co ja zrobiłem.
Wesley, I tell you about Aunt Sarah, diagnosed with dementia during college.
Kurwa, jak oni płaczą, co tu się dzieje w ogóle?
Medication made her drowsy, strange.
Gdzieś tutaj musimy wejść.
Remember those eyes of hers, liked her derelict shack.
No dokładnie, tu wchodzicie.
Grandma told me it passed
Znowu wskakujemy.
Co on robi? Co on sobie tak tylko siedzi, czy... O kurwa! Widzieliście to? <laughs> Kurwa skoczył! Nie wierzę. Ten się kurwa modli. Tutaj uważajcie, bo jak otworzycie drzwi, to właśnie tutaj macie szkopa i musicie go dźgać. Tu uważajcie, dobrze wam radzę.
Found you.
Oni tu są. Nie wiem, gdzie mam checkpointa, więc w tym jest problem. Jest mapa zaaktualizowana. Tu jest taki pies popierdolony, takie bydle, to będzie skakać na górę doskoczy. Na razie przeczekamy, aż on sobie spokojnie pójdzie, ten pies, bo nigdzie nie mam wyłącznika, żeby go deaktywować, tego psa. A nie chcę, żeby mnie kurwa to coś zabiło, bo naprawdę wkurwiłbym się strasznie, gdyby mnie coś takiego rozniosło.
Jesus Christ. That's a big fucking dog.
Pierdolony pies. I teraz tak. Podchodzicie do drzwi, znowu wbijacie tego. I znowu bierzecie rozpęd. I przechodzimy dalej. Dobra, teraz tu radzę wam się streszczać, bo ten pies, jak was zobaczy... O, kurwa, to tak wysoko skacze, że naprawdę radzę się szybko uwijać, a na pewno nie będzie źle. No dobra. Jesteśmy tutaj. No dobra, weźmiemy sobie to i to, to się zawsze przyda. Dobrze, teraz gdzie my poszliśmy? A czy idziemy klatką wentylacyjną? I tutaj macie gościa do skasowania go mamy, tak? Więc w następnym odcinku będziemy go nokautować, albo nawet jeszcze teraz go szybko rozwalę. Tylko kurwa spóźniłem się. Bo tu jest jeszcze jeden gościu. A nie chcę nikogo zaalarmować.
Mogłem od razu na niego skoczyć i mieć go w dupie, no ale niestety nie zrobiłem tego. Chciałem zakończyć odcinek, ale tutaj już niedużo mi zostało do ukończenia tej misji, więc stwierdziłem sobie, mówię, ach, niech będzie. Dobra, mamy pistolet. I widzieliście, tak szybko go wykończyłem, że nawet nikt nie zauważył, że on padł. To jest kurwa mistrzostwo świata normalnie. Że nikt tego nie zauważył, że ja go stukłem. Dobra. Tego jednego już mam. Mam nadzieję, że nie włączą mi alarmu, bo się wkurwię. Dobra. Udało mi się to jakoś tak po cichu wszystko załatwić za jednym razem. Tutaj będzie jeszcze jeden. Tu jest pies, tak więc na psa też uważajcie, bo ten pies może narobić sporo szkód. I teraz tak. Jak wam się nie uda przejść po cichu tej misji, to nic nie szkodzi. To się po prostu zabawicie w coś, co jeszcze się nie bawiliście. Ja sobie wezmę od niego pistolet. Przyda mi się. Bo wiem, że na pewno coś spierdolę, a nie chcę tego spierdolić, ale i tak mi się nie uda. Więc po cichaczu się przedzieramy i patrzymy, gdzie kto jest. Nawet zmniejszę sobie pistolet na taki troszeczkę inny, żeby mnie tak nie wykryli tak szybko. Nie lubię być, jestem nieproszonym gościem, tak więc kurwa muszę uważać, żeby mnie nikt nie wykrył, bo włączą po prostu alarm, a ja tego nie chcę. Nie chcę sobie robić przypału, będzie rzeźnia, będą strzelać. Ja chcę to tak po cichutku sobie załatwić. Na spokojnie. Dobra. Dobra. Jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Ale ta muzyka mi już nie pasuje.
Tak jakby nas ktoś już... Alarm! Ja mam tutaj zmierzać, tak? To już jest w sumie... Jak nawet włączą ten alarm, to mam to gdzieś. A już go włączyli, więc mam wyjebane, bo to już tylko zostaje nam wybić ich. Jak ich wybijemy, wsiadamy do łodzi i zakończymy rozdział. Dobra. O kurwa, ale dostałem granatem ładnie. Nie, nie ma się co pchać tam. Ja ich lepiej zdejmę. Ja sobie lepiej tutaj z nimi tak poradzę. Dobra, tu jeden przyszedł do nas chyba. To chodź tu, kurwa. Nie mówcie mi, że nie mam kurwa spluwy. Dobra, zabiłem go nawet po cichu. Dobra, szybko biorę spluwy ten i to, co jest mi potrzebne, żeby ich tutaj rozwalić. Kurwa, zaraz mnie tu zabiją. Dobra, ale tak. Kurwa, nie będę się z tobą cackał. I chuj, zabili mnie. Zajebiście, kurwa. Jezus, tak to jest, jak się już na szybko nagrywa coś. Dobra, to mamy gotowe. I tu nas jeszcze nie wykryli. Czyli może ja sobie, kurwa, po prostu od razu wskoczę do wody, żeby mnie nie wykryli. Wskoczę se do wody. Tu se wyjdę. Wsiądę se na łódź i zakończymy ten rozdział, tak? Bo to jest więzienie.
Dobra, odpadł. Dobra, możemy już spierdalać. Tak więc, kurwa, mamy... Co to się stało, że ta maszyna nie działa? Nie wiem, co to się stało. Kurwa, strzelają we mnie. Dobra, kucnę se może. To wtedy mnie tak nie... Albo i kurwa, to był zły pomysł. Kurwa, zabili mnie już drugi raz, ja pierdolę. Czek chce coś przejść, to kurwa nie idzie. Miało być kurwa niby... Dobra. Jakoś to idzie. Wiem, czemu wtedy miałem... Czemu mi się wtedy pojawiło właśnie coś takiego, że nie mogłem, że nie miałem amunicji. Powód bardzo prosty. Zdjąłem ją z tego. Gdy ją zdejmujemy z tego, bo ona jest na takim, no ona jest po prostu tylko położona, on ją tylko trzyma, tak? A gdy to jest, ja zdjąłem wtedy i dlatego właśnie nie mogłem sobie pozwolić na zabicie większej ilości wrogów, tak? No wypierdalać, zabijam was i tyle. No gdzie to strzela?
Jak widzicie, udało nam się bez problemu dojść do końca. Tutaj będzie koniec i to jest druga część, znaczy to było więzienie, jeśli się nie mylę. Dobra, tutaj wciskamy to, co mamy zrobić, czyli open, czyli otworzyć. Chociaż wątpię, bo to się zamyka, czyli coś jest pokićkane. I mysz, mysz, szczur, mysz, chuj wie co to było. Dobra. Chapter 2, czyli rozdział drugi, Dogs. To ja wam teraz powiem tak, to jest koniec odcinka na dziś. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego. Jeżeli ci się podobało lub masz jakieś zastrzeżenia, pisz mi w komentarzu, ja zawsze odpowiadam na każdy, ale to każdy komentarz, tak więc nie ma problemu. I to jest na tyle.